Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Jestem na wakacjach, udałem się do biblioteki w Dąbrowie Górniczej, żeby sobie pożyczyć coś do czytania. I pierwszym komiksem, który udało mi się wypożyczyć, jest Czarny Młot, Tajna Geneza. To jest pierwszy tom uniwersum Czarnego Młota Jeffa Lemire'a. Troszeczkę słyszałem o tej serii, o tym uniwersum i postanowiłem, że skoro jest okazja pójść do biblioteki, to akurat była filia numer trzy na ulicy, przy ulicy Wybickiego w Dąbrowie Górniczej, to stwierdziłem, że sobie pożyczę. Jeffa Lemire powinniście znać, bo to jest bardzo uznany scenarzysta, czasami rysownik. A tutaj za rysunki odpowiada inny autor. Ciekawe, Dan Ormstrong. Nic mi on nie mówi, więc jestem ciekawy, jak to się będzie czytało, bo to wygląda jak jakaś klasyczna seria superbohaterska. Więc to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą wypożyczyłem w tej samej chwili, jest Archie. Tom pierwszy, wydanie drugi od Marka Waida. Marka Waida powinniście kojarzyć, to jest uznany scenarzysta, dość dużo po-, napisał historii superhero. Archie to też jest jedna z jego, powiedzmy, ważniejszych serii. Jest to wydawnictwo, jeśli dobrze pamiętam, wyleciało mi z głowy, ale ono już chyba nie istnieje, Ultimate Comics. W każdym razie tak, tu był problem z tym pierwszym wydaniem tego, e, Archiego, które było podobno z mnóstwą, z dużą ilością błędów. Nie wiem, jak wydanie drugie. Jest okazja sobie przeczytać. Wiem, że seria się nie ukazuje dalej, ale jest to swego rodzaju fenomen w Stanach Zjednoczonych, więc bardzo mnie ciekawi, co będzie, jak to się będzie miało. Kolejną rzeczą jest seria Velvet. I tutaj mam trzy tomy po prostu, tylko akurat moja asystentka podała mi od tomu trzeciego, ale cóż, nie, nie sprawdziłem tego. Ed Brubaker, Steve Epting. Velvet, człowiek, który ukradł świat. Daj następny, proszę. Dwa. To jest cała, cała seria Tajne życie umarlaków oraz co my tu mamy? U kresu. Jedynka to jest U kresu. Brubaker, Epting, Breitweiser. No, przede wszystkim Bruber, Brubaker i Epting. To jest duet tych dwóch gości odpowiedzialnych za Kapitana Ameryka, Zim-, Ameryka Zimowego Żołnierza. Kapitalne rysunki do świetnego scenariuszu, to jest wydawnictwo Mucha Comics. Prawdopodobnie jakiś fajny kryminał. Jak spojrzymy sobie na grafikę, no prezentuje się wow, klimatycznie. Pierwszy tom, Tajne życie umarlaków, drugi tom i ostatni. No, wygląda klimatycznie. Dobra. Tak to wygląda. Następnym komiksem, który sobie wypożyczyłem, trochę ich było, jest Alan Moore, top dziesięć czy top dziesięć, jak to się czyta. Słyszałem sporo o tym komiksie. Alan Moore jest jednym z najlepszych scenarzystów w historii. Więc to może być bardzo, bardzo intrygująca historia. Może też być bardzo męcząca. Sam bardzo jestem ciekawy, jak mi się to będzie czytało. Dobra. Tak to się prezentuje. To jest wydawnictwo Egmont. Tam pierwszą serię też mieliśmy ten Archie, nie Archie, tylko ta tajna geneza Czarnego Młota też była od Egmontu. I tutaj jeszcze mamy kolejną pozycję od Egmontu, tym razem Marvel Classic, to jest Hulk, Koniec i inne opowieści. To jest, o, zielono, tylko z tego co pamiętam, to jest niesamowity Hulk. Peter David, bardzo dobry scenarzysta, rewelacyjny momentami, odpowiedzialny chociażby za Kroniki Atlantydy. George Perez, bardzo dobry rysownik, który... Mhm. Dobrze, to jest dobry, bardzo dobry rysownik, który potrafi rysować sceny zbiorowe. Tutaj później mamy jeszcze coś Dale Keown, więc no fak faktycznie widać, że to jest styl Pereza. Hulk jest wow. No naprawdę, bardzo mnie to ciekawi. Marvel Classic. O, tutaj też ładna grafika. A Hulka mamy niewiele, stosunkowo niewiele na rynku, więc warto sobie się troszeczkę z tym zapoznać. Ciekawe, czy coś tu jest jakaś zapowiedź. Aha. I takie rzeczy. To jest przedostatni komiks, który mam z tej biblioteki. I ostatnim jest też od wydawnictwa Egmont. Nowe D C Comics, Wieczni Batman i Robin, tom pierwszy. Chyba to czytałem. O, widzę, że moja asystentka postanowiła zrobić coś takiego. Taki rysuneczek dla Was. Możecie sobie zobaczyć. Dobra, ale przeglądając serię komiksów. James Tynion czwarty, Scott Snyder. Dwaj dość uznani scenarzyści. O proszę, pomiędzy kadrami. Bardzo, bardzo lubię takie wstępy. Świetne one są. I czy to się dzieje w trakcie nowego Batmana, nowego D C Comics? Nie wiem. Tony S. Daniel rysunki też jest dobrym rysownikiem, więc z chęcią to bardzo przeczytam. I zobaczymy, jak to się będzie czytało. Dobra, tak prezentują się rzeczy, które udało mi się w czasie wakacji wypożyczyć w bibliotece w Dąbrowie Górniczej. Nie wiem, czy coś z tego będę recenzować, może jakieś pojedyncze komiksy, może serie, a może po prostu sobie tylko poczytam. W każdym razie, jak mieszkacie w Dąbrowie Górniczej, i chcecie sobie coś pożyczyć, możecie po prostu pójść do biblioteki, macie kryminały, obyczajówkę, troszeczkę superbohaterszczyzny, wydaw- różne wydawnictwa, więc warto czasem rozejrzeć się po bibliotekach. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję mojej asystentce za pomoc w podawaniu komiksów. Widzimy się następnym razem. Cześć!